Ile za to złotko?
Wiem, stary jest. To może ze dwa dolce?
Stać, nie ruszać się! Moja własność nie jest na sprzedaż!
A, dam jeden pięćdziesiąt.
Spoko.
Patryku, to nie było twoje złoto!
Nie bądź zrzędą, ojczulku. Każdy z rodziny oddał coś na wyprzedaż.
O, tego właśnie szukałam. Ile za to chcecie? Hej! Ojeju, pyszny lizaczek!
Na przykład ten oto kciuk. Posłuchajcie. To pamiątka ze starożytnego Rzymu, czyli z czasów, gdy byłem prężnym, żwawym młodzieniaszkiem.
O. O. Co się dzieje, dziadku? Powiedz, co widzisz.
Otóż widzę mauzoleum. Byłem klaunem w mauzoleum, a to była najniebezpieczniejsza robota w całym Rzymie. Tamtego dnia olbrzym mnie pokonał. Uch, jak przeraźliwie nieświeży miał oddech. Nagle na szali zawisło moje życie. Wtedy to tłum głosował, no i stało się. Wiedziałem, że już po mnie. Potrzebowałem planu awaryjnego i to szybko!
Ile chcecie za starą pensetkę do włosów w nosie?
To nie jest żadna penseta! To są szczypce do wyrywania zębów z czasów, gdy w średniowieczu byłem dentystą!
To jest ci Rzemek, mój drogi królewski smok strażnik. Otwórz buzię i pokaż kotku, co masz w środku.
W porządku, siekaczu. Jak tu skończę, to cię dogonię. Mm, być może.
Rudy też chce całusa.
Do widzenia, dentysto!
Żegnam! Nitkujcie zęby! I dlatego nie sprzedam tych historycznych szczypców! Nie na sprzedaż! Nie na sprzedaż! Nie na sprzedaż! Nie na sprzedaż! Następny mądrala, który zechce tknąć moje wspomnienia, dostanie gryza! A?
Dzień dobry, a jaka cena tego?
Czy pani ma beton do uszu nalany? Moje rzeczy nie są na sprzedaż!
<laughs> Ale ja wcale nie chcę pana rzeczy. Ja bym chciała pana.
Hmm, co?
Przyszliśmy tutaj, bo szukamy dziadka. Prawda, synek?
Podobno. Weź rękę.
Nasz własny dziadek troszkę szwankuje. Dam panu pięćdziesiąt baksów, zostanie pan naszym dziadkiem?
Absolutnie nie!
Mój dziadek nie jest kurczę na sprzedaż!
No to może pięćdziesiąt baksów i coś takiego? O!
O, lizaczek!
E?
O smaku tapioki! Sprzedane! Narazka, rodzinko! Przenoszę się w lepsze miejsce!
Mamy basen!